Poszukajmy sensu. Szybka rozkminka. Zakład Pascala. Dzisiaj na tapecie. Musiałem sobie przypomnieć, jak się to ładnie nazywało. Ogólnie chodzi o to, w wielkim skrócie, że lepiej zostać... Lepiej wierzyć, aniżeli nie wierzyć. Do tego mniej więcej się to sprowadza w wielkim uproszczeniu. Zaraz wszystko wyjaśnię, tylko jeszcze wcześniej dodam ciekawostkę. Pascal tej zasady, ogólnie ona leżała w jego, znaczy on zrobił sobie notatki do takiego ogólnego, wielkiego wywodu broniącego religii, religijności, teizmu, którego nie zdążył opublikować, bo sobie umarł i po prostu one nie były poskładane i dlatego parę wersji zakłada Pascala była w tych notatek, ale przyjęli taką jedną, że mniej więcej to do niego się to jakby no po prostu główną myślą, więc jest parę wersji podejścia do tego tematu i sam jak myślałem, bo to już jest trzecie nagrania, które nagrywam, i bo się za każdym razem zatrzymywałem i zastanawiałem się, bo znajdowałem kolejne właśnie sposoby, żeby udowodnić, że to nie ma sensu, albo jakieś warunki są niespełnione i zaraz do tego przejdziemy. A to najpierw wyjaśnię mniej więcej, o co w tym chodzi. Masz do wyboru po prostu, jeżeli Boga nie ma i ty nie wierzysz, jest dobrze. Jeżeli, znaczy wygrywasz tak w teorii. Jeżeli Bóg jest, a ty nie wierzysz, to przegrywasz. Jeżeli Bóg jest i wierzysz, to wygrywasz. I no i tam chyba jeszcze jakaś jedna opcja była, ale też jakaś przegrana. Rozrysujecie sobie to, to jest bez problemu, po prostu chwilę przemyślenia, bo jakby to nie ma znaczenia. Znaczy, ma znaczenie pod względem logicznym, ale rzeczy, które jakby wyjaśnienie i podejście do tego jakby dyskredytuje totalnie trzymanie się tego, czy to faktycznie ma sens, bo ten zakład i jakby no to twierdzenie po prostu nie ma sensu, bo wystarczy popatrzeć na to w ten sposób, że w tym zakładzie chodzi o to, że wierzysz w Boga, ale po pierwsze nie jest podane w jakiego Boga, a jest tona bóstw na tym świecie i to już dyskredytuje to, bo W którego Boga masz wierzyć? A co jak uwierzysz w złego Boga? Jakby to jest pierwsza, jakby to jest pierwsza rzecz, która dyskredytuje to już po prostu na starcie, bo ten zakład się odnosił do jednego Boga, że istnieje Bóg, jakby, że jest albo nie jest, ale my na ziemi mamy setki bytów i znaczy, no po prostu, no nie bytów, bo one nie istnieją, ale po prostu do którego Boga ma się człowiek wierzyć? No to to jest jedna z takich rzeczy. I drugą z takich rzeczy też ma ładną nazwę, ale zapomniałem, jak się ładnie nazywa, ale mniej więcej się sprowadza do tego, że w kasynie jest gra, w której kasyno ci wypłaca pieniądze. Ty zadecydujesz, za ile zagrasz, a gra polega na tym, że wyrzuca się orzeł albo resztkę i jeżeli wybierasz jaką stronę monety chcesz i musi tyle razy z rzędu wypaść i za każdym wypadnięciem z rzędu podwaja się o 2 i też no podwaja się o 2. Więc najpierw masz załóżmy złotówkę, 2 złote, 4 złote, 8 złotych, 16 złotych, 32 złote i tak za każdym razem. I ty decydujesz, za ile zagrasz. Tylko że w pewnym momencie jakby dochodzisz do tego, że ilość razy wypadnięcia, znaczy po prostu od razu dochodzisz do tego, że ilość razy wypadnięcia orłów bądź resztek z rzędu jest dość niewielka i po prostu no na próbie wygrania miliona, czyli wyrzucenia około 21 razy, tak na szybko, mogłem się walnąć, może to jest mniej czy więcej. W każdym razie nie postawiłbyś na to załóżmy, nie wiem, 20 tysięcy, tak, żeby wygrać to, bo wiedziałbyś, że prawdopodobnie, że tyle razy się na to wyjdzie, to tego nie dostaniesz. I to się sprowadza do tego, że nie... Jakby wiesz, że to jest głupi zakład, ale to tak samo i to dąży do nieskończoności jakby to prawdopodobieństwo i jakby do nieskończonych wyników. No to tak samo z tym, w tym drugim tłumaczeniu, że przecież nieskończone życie cię omija, jeżeli nie wierzysz w Boga. Tylko problem jest taki, że jaka jest szansa, że to istnieje? Ale dobra, to już szansa, bo pomyliłem, nie chcę mieszać. Szansy, że to istnieje, To jest na inny wywód, ale w każdym razie to też jakby dąży do... Ten dar dąży do nieskończoności, a i tak nie masz... Prawdopodobieństwo, że on wypadnie. 40. Poza tym, dobra, tutaj mogłem coś sknocić, bo trochę dawno czasu temu o tym czytałem, więc totalnie to jest tak chaotyczne, o tym opowiadam i zachęcam do, że tak powiem, zapoznania się z tym, ale mniej więcej na kolejną ten, że tak powiem, argument mogę przytoczyć, że ja z punktu widzenia mnie wolę, załóżmy, znaczy nie powinienem się do siebie odnosić, bo to ogólnie mogę powiedzieć o jakby podejściu do tematu, ale ja na przykład wychodzę z założenia, że to nie ma sensu, jeżeli bym miał przez całe życie, załóżmy, się okłamywać, znaczy okłamywać siebie i wszystkich wokół, że niby wierzę, to nie miałoby dla mnie sensu i myślę, że dla jakiegokolwiek Boga, który by istniał, to też by nie miało sensu. Więc no takie jest moje podejście do tematu. Więc dla mnie zakład Pascala, że wierzysz, jakby w cudzysłowie udajesz, że wierzysz, albo po prostu, że nie ma sensu wierzyć, to no nie, jakby po prostu on w tylu założeniach, jakby tam w tym zakładzie jest tyle pierwotnych, źle, jakby są założenia, od których masz tonę wyjątków i najlepiej by było zrobić po kolei przy wszystkich, po prostu je wylistować i pokazać beznadziejność po prostu złożenia, bo ten zakład jest za bardzo szeroki. Oczywiście można go coraz bardziej precyzować i precyzować i to by miało sens, ale no do mnie najbardziej przemawia to, że no w sumie nic do mnie. Parę rzeczy się nakłada na to, że dla mnie po prostu ten zakład nie ma sensu. Boże, tragicznie nagrałem i tragicznie o tym opowiedziałem. Ale dosłownie wpiszcie sobie w Google zakład Pascala, ktoś wam to ładnie wytłumaczy na ładnej tabelkach, a to jest po prostu szybka rozkminka, żeby powiedzieć, co o tym sądzę. Nie pamiętam większości tych rzeczy, ale na słowo mi właśnie uwierzyć, albo po prostu na słowo wam powiem, że Mniej więcej to się do tego sprowadza i po jakimś czasie, jak zaczniecie się zastanawiać, i tak dojdziecie do tych samych wniosków. A jeżeli nie dojdziecie, to gdzieś jakieś błędy logiczne popełniliście. A jeżeli nie popełniliście w sztuce logiki, to popełniliście po prostu błąd. Chociaż z drugiej strony, no właśnie, nie można też powiedzieć, bo na przykład właśnie tutaj co do takiej samej wiary, ale to jest na jakąś inną szybką rozkminkę, bo wiara właśnie wszystkie osoby wierzące sprowadzają wiarę mniej więcej, z którymi do tej pory rozmawiałem. Nie, dobra, nie wszystkie, ale powiedzmy niedawno rozmawiałem z księdzem i on też wychodził z takiego samego założenia, że w wiarę to ty wierzysz, że musisz uwierzyć. Po prostu wierzysz. No nie, ja potrzebuję dowodu. Albo jakiegoś, no, więcej to się sprowadza do dowodu, ale to odnośnie ateizmu by było, znaczy albo podejścia naukowego do wiary. No to jest na inną szybką rozkminkę, ale mniej więcej jeżeli masz po prostu wierzyć, czyli sobie wmawiasz coś, że jakby i z tego wmawienia możesz dojść do jakichś logicznych wniosków, tylko że one będą zaburzone. Właśnie przez to, że ty sobie wmawiasz, a nie dążysz do prawdy. Bo jeżeli dążysz do prawdy, w pewnym momencie zaczynasz wszystkie błędne hipotezy, jakby w pewnym momencie zaczynasz zauważać, że pewne hipotezy są błędne. To zajmuje krótko bądź długo, w zależności od tego, od dużej ilości czynników, ale nauka ma to do siebie, że eliminuje wszystkie nieprawidłowe albo nieprawdopodobne rzeczy i zostają te najbardziej prawdopodobne albo najbardziej prawidłowe, bo niekoniecznie najbardziej prawdopodobna rzecz jest tą prawidłową. Mamy kilka takich przykładów, ale do tego się też odnosi brzytwa Ockhama, że po prostu lecisz, co jest najbardziej prawdopodobne i mniej więcej to tym się powinien sugerować, co jest nie zawsze prawdziwe, bo nasz świat nie byłby za łatwy, gdyby tak było, ale w większości sytuacji do tego się dąży. Aczkolwiek są szersze rozkminki. Dobra, przepraszam, że no naprawdę nie mogę tego zdzierżyć, ale chciałem rzucić, bo mi się tak właśnie przypomniało o zakładzie Pascala. Więc dziękuję za wysłuchanie. Pogooglujcie sobie, jeżeli uważacie, że za słabo. Zostawcie komentarze. Jakby rozpiszcie się tak minimum z 20 wyrazów wystarczy, I guess. Jakby, bo o tym temacie możecie albo napisać tak, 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 dobrze, albo nie i się rozpisać, bo ogólnie tematy wiary są właśnie jednymi z triggerów, które większość ludzi że tak powiem, oburzy. Więc jeżeli powiedziałem coś, co was oburza, to napiszcie komentarz. A jeżeli nie, to pochwalcie. Albo też napiszcie komentarz, dlaczego nie. I tak. W sumie pewnie jak obejrzę to nagranie, to nie będzie aż jakby będę miał takie, że okej, chaotycznie, ale myślę, że chyba nie odpaliłem nikogo. Jakby starałem się jak najbardziej uczciwie, albo po prostu jak coś, to od razu mówię, że nigdzie się nie starałem nikomu na odcisk ten. Aczkolwiek w innych nagraniach <laughs> może będę się starał, ale po prostu mówiłem tak lekko, bez przemyślenia. No, szybką rozkminę po prostu rzuciłem. Dobra, kończę. Dziękuję za dzisiaj. Poszukujcie sensu i kłaniam się nisko. Cześć.